Był sobie dziad i baba. Bardzo starzy oboje. Ona kaszląca i słaba, on skurczony we dwoje. Mieli chatkę maleńką, tak starą jak oni. Jedno miała okienko i jeden był wchód do niej. Żyli bardzo szczęśliwie i spokojnie, jak w niebie. Czemu ja się nie dziwię, bo przecież przywykli do siebie. Tylko smutno im było, że umierać musieli, że się kiedyś mogiłą długie życie rozdzieli. I modlili się szczerze, aby Bożym rozkazem, kiedy śmierć ich zabierze, brała oboje razem.
Razem to być nie może. Ktoś choć chwilę w przód skona,
Byle nie ty, nieboże.
byle tylko nie ona,
W przód umrę.
woła baba.
Woła baba.
Jestem starsza od ciebie. Co chwila bardziej słaba. Zapłaczesz na pogrzebie?
Ja w przódy, moja miła, ja kaszlę bez ustanku i ciemna mnie mogiła przykryje lada ranku.
Mnie w przódy.
Mnie, kochanie.
Mnie mówię!
Dość już tego, dla ciebie płacz zostanie.
A tobie nie? Dlaczego?
I tak dalej, i dalej, jak zaczęli się kłócić, tak się z miejsca porwali, chatkę chcieli porzucić. Aż tu nagle do drzwi puk, puk.
Kto tam? Kto tam?
Otwórzcie, proszę. Posłuszna waszej woli śmierć jestem, skon przynoszę.
Idź, babo, drzwi otworzyć.
Otto, idź sam!
Ja słaba.
Ja słaba, ja pójdę się położyć.
Odpowiem.
Odpowiedziała baba.
Fi, śmierć na słocie stoi i czeka tam nieboga.
Idź, otwórz z łaski swojej.
Ty otwórz, moja droga.
Baba za piecem z cicha kryjówki sobie szuka. Dziad pod ławę się wpycha, a śmierć stoi i puka.
I byłaby lat dwieście tak jeszcze stała, lecz znużona wielce kominem wleść musiała.
Stańcie teraz.